A teraz światowe echa polskiej awantury o garderobę i płeć Kubusia Puchatka. Spór tuszyńskich radnych o to, czy miś bez majtek, w dodatku obojnak, może być patronem placu zabaw dla dzieci, trafił na czołówki światowych gazet. O sprawie piszą New York Times, Washington Post i The Guardian, a amerykański Newsweek pyta wprost, co to za idioci? Radni o bardzo małych rozumkach w ostatnich wyborach polegli, czy polegną też próby zrobienia z misia dewianta? O tym Krzysztof Wrześniowiecki.
Wielką radość
Ma mały rozumek, uwielbia miód i jest trochę nieporadny.
O, chyba pękłem. Co na to powiedzą w Tuszynie? O.
Jednak za sprawą tuszyńskich radnych Kubuś Puchatek doczekał się nowej odsłony. Bo o odsłoniętych częściach jego ciałka, o jego płci ostatnio jest tylko mowa.
Z tym y, Kubusiem Puchatkiem to jest tak, że on, jak wiadomo, jak ktoś trochę zna angielski, on nie ma płci.
Akcja rozegrała się nie w stumilowym lesie, a w siedmiotysięcznym Tuszynie właśnie. Jeden z lokalnych polityków na koniec kadencji chciałby pobliski plac zabaw nazwać imieniem Kubusia Puchatka. I się zaczęło, że Polacy nie gęsi, że swojego misia mają.
Mówią o mnie.
A konkretnie uszatka.
Żarty nie mają się czym zająć. I no głupotami.
Mleko się wylało, radni poprzez swoje niefortunne wypowiedzi rozsławili naszą miejscowość.
Burmistrz nie przesadza. Amerykański Newsweek, C B C News, Washington Post. Największe światowe serwisy informacyjne, łamiąc sobie język,
In Poland known as uh, Tuszyn.
Z pomocą ekspertów próbowali dociekać, o co tym radnym w pobliskim Tuszynie chodzi. Skąd ten strach przed puchatym misiem? Misią.
Jesus Christ!
Wow.
No nie, no nie, no, no miś ma mały rozumek, Kubuś Puchatek, ale tutaj z tego widzę, że nie tylko miś ma mały rozumek.
Bo przecież nadanie imienia placowi zabaw wydawało się dziecinnie proste.
Kubuś Puchatek najlepiej je miodek!
Wszak gołym okiem widać, że Puchatek to miś, a osioł to osioł. I też nie nosi majtek.
Powiedziałem przepraszam.
Dzieci tak naprawdę nie patrzą na to, czy ten Kubuś nie ma koszulki, czy ma koszulkę, nie ma majteczek, przecież inne postacie też nie mają.
A to pech.
Wątpliwości tuszyńskich radnych rozwiewa też burmistrz kanadyjskiego Winnipeg, gdzie Puchatek się narodził, wydając w tej sprawie specjalne oświadczenie.
Winnie jest rysunkowym niedźwiedziem, który nie nosi spodni, ale chciałbym zauważyć, że lubiane postaci z filmów Disneya, Kaczor Donald oraz Chip i Dale, są również pozbawione spodni. Myszka Miki nie nosi koszulki.
Tak, smerfetka sama jedna na całą wioskę, no to przecież to yy, Żwirek i Muchomorek, to, to są same przykłady deprawacji.
Tak. Paweł, Paweł i Gaweł, nie? Tam już nawet jest dokreślenie, że...
Tak. Tak, żyli w jednym domu, z czego jeden na górze, drugi na dole, no to chyba też o czymś świadczy, prawda?
No to...
Przykłady patronów dla tuszyńskiego placu zabaw można mnożyć, ale nie ma co dzielić. Zarówno radnych, jak i skóry
Jestem tłusty
na chodzącym bez majtek niedźwiedziu. Krzysztof Wrześniowiecki, Panorama.
i ćwiczę góra, dół, a później.